Oto się powiedzie mojemu słudze, wybije się, wywyższy i bardzo wyrośnie. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi. Tak mnogie narody się zdumieją, królowie zamkną przed nim usta, bo ujrzą coś, czego im nigdy nie opowiadano, i pojmą coś niesłychanego. Któż uwierzy temu, co usłyszeliśmy, komu się ramię Pańskie objawiło? On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści. A my uznaliśmy Go za skazańca, chłostanego przez Boga i zdeptanego, lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze uzdrowienie. On poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. To jest fragmenty pierwszego dzisiejszego czytania z księgi proroka Izajasza, czwarta pieśń cierpiącego sługi Jahwe, sześć wieków do narodzenia Jezusa, Chryst- Jezusa Chrystusa i do Jego śmierci, a już jak trafnie określone to, co się dzieje z Nim, z Jezusem, proroctwo. On wziął, wziął na siebie nasze grzechy, przebity był za nasze grzechy, zdruzgotany z naszych win, spadła nań chłosta zbawienna dla nas, w Jego ranach jest nasze uzdrowienie. Trudno dziś mówić coś, bardziej by się chciało dzisiaj milczeć i patrzeć na krzyż. I tak trzeba to robić dzisiaj. Kontemplować, rozmyślać, rozmyślać o wielkiej miłości Jezusa do nas, który wziął nasze grzechy, my tam powinniśmy wisieć. A On bierze nasze grzechy na siebie i umiera za nie, żeby nas uwolnić, żeby nam otworzyć drogę do nieba. On nasze grzechy ukrzyżował Jezusa. Kiedy czytamy dzisiaj opis męki pańskiej, widzimy na sam koniec tego opisu, kiedy już Jezus umarł, że jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i wypłynęła krew i woda. I słyszymy, że ten, ten żołnierz patrzy na to, co się dzieje. On daje świadectwo o tym, żeby uwierzyli, żebyśmy my uwierzyli. On daje świadectwo. Człowiek, który przebił bok Jezusowi, kiedy w odpowiedzi otrzymuje zdroje łaski, krew i wodę, zdroje Bożego Miłosierdzia, potem jest w zachwycie, nie znajduje słów i potem świadczy. Zmienia się, całkowicie się zmienia po doświadczeniu śmierci Jezusa. I też my jesteśmy tymi żołnierzami, którzy ranimy serce Jezusa, a w odpowiedzi otrzymujemy Jego wielką łaskę. Jak często i dziś świat nie rozumie krzyża.
Chociażby wydarzenie dzisiejszego dnia, papież Franciszek, Droga Krzyżowa w Koloseum i trzynasta stacja, którą ułożyli, rozważanie ułożyły dwie przyjaciółki, jedna z Ros- Rosjanka, druga Ukrainka, i razem mają nieść ten krzyż. I nagle się okazuje, że jest straszny krzyk wielu ludzi, jak można. Zgorszenie krzyżem. A jak inaczej my, chrześcijanie, powinniśmy reagować? Myślę, że ludzie, którzy są oburzeni tym, co zrobił papież, to ludzie, którzy patrzą na krzyż przez politykę, a nie przez wiarę. Gdzie my mamy iść z tymi ranami, konfliktami, jeśli nie pod krzyż Jezusa? I może to jest światło, które nam daje papież Franciszek na dzisiejszy dzień. Jeśli jesteśmy skłóceni, może w rodzinie, może gdzieś z innymi ludźmi, weźmy razem krzyż. Pobądźmy razem przed krzyżem i pomyślmy, ta nasza kłótnia to jest to, co Jezusa ukrzyżowało. To są te rany, które On otrzymał. I może w odpowiedzi otrzymamy te zdroje łaski, które pomogą nam pogodzić się, uspokoić się, wyleczyć jakieś nasze rany serca. Przyjdźmy dziś do Jezusa, oddawajmy Mu Jego, oddawajmy Jemu nasze i grzechy, i słabości, i cierpienia, i kłótnie. To, co jest krzyżem naszego życia. Przyjdźmy z tym do Jezusa, złączmy to z krzyżem Jezusa. I przede wszystkim pobądźmy dziś przed Jezusem. Spróbujmy dziś kontemplować krzyż, kontemplować miłość Jezusa, nie swój grzech, nie zło całego świata, nie swoje cierpienie, nie swoje problemy. Spróbujmy kontemplować dziś miłość Jezusa. I kilka pytań na koniec. Jak często robię znak krzyża i jak go robię? Jak noszę krzyż? Czy, czy w ogóle mam krzyż na sobie? Krzyżyk, który noszę na piersi. Gdzie jest krzyż w moim domu, w moim pokoju, w moim mieszkaniu? Jak często mam przed oczami krzyż? Zapraszam dziś na liturgię Męki Pańskiej. Bardzo ważne, żeby w tym dzisiaj uczestniczyć. Na ten dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.